Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek pierwszy, czyli taka podstawa, co to jest demencja. Demencja, czyli tak zwane otępienie. Jest to choroba, postępowa choroba mózgu, która występuje w większości przypadków u kobiet niżeli u mężczyzn w wieku tak od osiemdziesiątego piątego roku życia, natomiast nie jest to regułą, ponieważ na demencję może zachorować każdy. Osiemnastolatek, czterdziestolatek, na to nie ma po prostu reguły. I typowym takim objawem demencji jest spadek wszystkich, wszystkich funkcji poznawczych, czyli orientacja, osąd, rozpoznawanie, co może doprowadzić do silnych zaburzeń lękowych, do wahań emocjonalnych, do depresji i do całkowitego spadku szacunku do samego siebie. Wypisałam sobie tutaj na kartce wszystkie oznaki demencji i każdy z nich będę chciała rozbudować. Podstawowym takim objawem początkowej demencji jest zmiany w zapamiętywaniu. Czyli na przykład nie pamiętam, gdzie dzwoniłam, nie pamiętam, że jestem umówiona, nie pamiętam, gdzie położyłam mój portfel, nie pamiętam, że rozmawiałyśmy. I w początku demencji mm, może się to wydawać takie y, naturalne, dlatego demencja, te, te wszystkie objawy w demencji, one muszą trwać minimum sześć miesięcy i muszą być naturalnie zdiagnozowane przez lekarza, żeby można było oficjalnie mówić o demencji. Kolejnym takim objawem w demencji jest y, trudności w wykonywaniu różnych y, prostych czynności, planowaniu, rozwiązywaniu problemów, tak jak na przykład też problem w orientacji, czyli typowe, pani Kowalska wyszła z domu i nie potrafi znaleźć drogi powrotnej do domu, gubi się w miejscu, w którym mieszka już od dzieciństwa, tak? Utrata orientacji czasowej i, i przestrzennej. Utrata orientacji czasowej, czyli nie wie, który jest dzień tygodnia, nie wie, który jest rok, nie wie, który, która jest godzina. Bardzo często w demencji zdarza się tak, że chory Nie pamięta tego, co robił przed pięcioma minutami, natomiast bardzo dobrze odnajduje się w przeszłości, czyli bardzo dobrze pamięta, co działo się trzydzieści sześćdziesiąt lat temu. Czasami wydaje mu się, że jest małym dzieckiem. Potrafi powiedzieć doskonale, ile miał koleżanek w klasie, ile miał kolegów w klasie, jak wszyscy mieli na imię i jeszcze dodatkowo, gdzie wszyscy mieszkali. A nie potrafi rozpoznać członka rodziny, który stoi naprzeciwko niego i nie wie, że to jest jego córka. Typowe w demencji zaburzenia snu, czyli osoba starsza jest bardziej aktywna w nocy, natomiast w dzień jest mniej aktywna. I tutaj też bardzo często dochodzi do takich zaburzeń upośledzeń ruchowych. Tak, tutaj mam ściągę moją, upośledzenia ruchowe, czyli na przykład albo ktoś jest zbyt pobudzony i powstają takie jakieś triki kołysania się lub uderzania ciągle w coś lub drgania ręką, albo totalna osowiałość i patrzenie godzinami w jedno miejsce, w taki martwy punkt, gdzieś tam po prostu oddalenie się całkowicie z otoczenia. Paranoja, halucynacje. Często wydaje się osobom chorym na demencję, że ktoś im coś poprzestawiał, że ktoś ich okradł, że ym, widzą rzeczy, których tak naprawdę nie ma w rzeczywistości. Ym, często osądzają na przykład członków rodziny, że im coś ukradli, że im coś... I to mogą być naprawdę bardzo proste rzeczy. To mogą być, to może być szkatułka ze złotem, ale to mogą być również majtki albo rajstopy, które gdzieś tam włożyła, nie pamięta i takie, takie po prostu paranoje rodzą się u chorego w głowie. I oczywiście do tego rozdrażnienie. Kolejnym punktem, tutaj jeszcze sobie... A, trudności, trudności w mówieniu i w złożeniu e, e, konkretnie zdania. Bardzo często zdarza się, że chory zapomina pojedynczych słów i ta komunikacja jest na tyle utrudniona, że on nie potrafi, jakby nie pamięta słowa, nie pamięta, nie, po, nie potrafi dobrać słów i nie umie po prostu skleić jakby w kupę jednego zdania. I jest to dla niego tak tak bolesne, że w pewnym momencie wycofuje się i nie chce po prostu już, bardzo utrudnia się ta komunikacja z tą osobą. Dlatego trzeba się ubrać w empatię i zawsze zostawić sobie ten czas, żeby dać się wygadać tej osobie, żeby nie przerywać, nie starać się jakby wyciągnąć z niego to, co on chce powiedzieć <clears throat> i starać się mu pomagać w, w tym, bo to jeszcze bardziej jakby wycofuje tego człowieka. Ale ja myślę, że ten temat rozwinę w kolejnych odcinkach bardziej. Tyle bym chciała tylko na dzisiaj powiedzieć o takich typowych objawach w demencji, które może już też zauważyliście u swoich seniorów. Demencja ogólnie, jeżeli się rozwija gwałtownie, to ogranicza bardzo człowieka, ogranicza bardzo jego aktywność w ciągu dnia. Osoba chora na demencję nie jest w stanie już spełniać się zawodowo, nie jest w stanie normalnych czynności, nawet pielęgnacyjnych według siebie. Nie potrafi już nawet tego utrzymać jakby w systematyce. I niestety, ale z biegiem czasu jest zmuszona być pod stałą opieką dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ech, no niestety. Mam nadzieję, że ten filmik już y, troszeczkę pomógł i zapraszam serdecznie do kolejnego filmu, który pojawi się już niebawem. Do usłyszenia.